Siemaneczko kochani, ja jestem Fryzjer i dzisiaj zagram sobie taki let's play C S jeden sześć. Muzyczka już się włączyła, więc możemy zaczynać rozpierdolankę. Ja dzisiaj kupuję S M G, żeby wszystkich rozwalić, wiadomo. Dobra, lecimy, lecimy po topkę. Gdzie ja idę na B? Ja nie lubię na B. Uwielbiam. Zawsze mnie tu zabijają, skubańce. Pano, panowie, panowie! Kurde, zabił mnie dziad prawie. Tak, ja go zabiję normalnie. Nie, tak to się robi, fryzjer. dziewięć pięć, kurde, stacy do dupy, ale jedziemy dalej. Jedziemy po topkę, jak to mówią. Ach, mnie skubany wziął, normalnie wziął mnie skubany niczym gwiazda. Co ja mówię, biorę S M G, nie bierzemy żadnego rifles. Po co ja w ogóle już tutaj mam darmo naboje, ale dobra, jedziemy. Skurwimy tych wszystkich fai. Faje. Jedziemy po topkę. Woo! Pewnie zginę, zaraz będzie kill. Ale co? Fryzjer nie da rady, nie da rady, fryzjer, fryzjer nie da rady. Fryzjer nie da rady. Aaaa, fryzjer ginie. Pa. To za mną! Chłopy! Ginąć za mnie! Ja się cykam. A, możemy poświrować! I poświrujemy! Ale jestem frajerem w tej grze. Znowu primary wziąłem, no. Jest! Zabiłem z granata! Zabiłem go! Zabiłem go! To wierzy fryzjera, łapka w górę. A, zabiją mnie! dwadzieścia H P! Ja pierniczę! Roznosi. Standardowo S M G. A, nie kupiłem primary. Nie kupiłem primary. A, nie kupiłem. Świrujemy może A. A, świrujemy wariaty.
Za mną w drzwiach. Zginę, ale chuj. Ach! Zabiłem go. Kurwa, nie wziąłem primary, ja pierdolę. Jo, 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 jo. Taka dramatyczna muzyka. Zuku leci trzynaście H P, Zuku leci trzynaście H P. Proszę państwa. Niestety skrzynki i koniec rozgrywki. Ale Zuku ugrał, proszę państwa, Zuku ugrał tą rozgrywkę. Counter Terrorist Win, a więc proszę państwa, wygrywamy, wygrywamy, proszę państwa, z prowadzeniem, proszę państwa, osiem do trzech, punktów pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć. Proszę państwa, jedziemy po topkę, jedziemy po topkę, proszę państwa, jedziemy. Standardowo terroryści, komentator sportowy Fryzjer, zaczynamy rozgrywkę. Kom-, kompakt jedziemy. Chłopaki, B wariujemy. Proszę państwa, trójka odważnych wariatów leci na bombsite B. Ratować. Czy im się to uda? Niestety fryzjer leży, proszę państwa, co to za atmosfera rozgrywki w C S jeden sześć. Proszę państwa, nie możemy uwierzyć. Na ukochany fryzjer jeden D, proszę państwa, deadnął. No niestety, cóż poradzić. Nasze kamery teraz spoglądają na ginekologa ProGamer, który ma właśnie dwadzieścia dwa H P. Ginekolog wariuje niczym Mustang po pustynnej autostradzie. Czy ginekolog ugra? Czy ginekolog da radę? Państwa, atmosfera jest nie do wytrzymania. Ginekolog niestety padł! Ginekolog! Jak to było możliwe? Tego, to jest po prostu nie do uwierzenia. Proszę państwa, ginekolog deadnął. Nie da rady, po prostu nie da rady. Proszę państwa, ale musimy się pozbierać. Niestety terroryści wygrywają tą rozgrywkę, ale C T się nie podaje. C T będzie walczyć do końca, proszę państwa. Bombsite B, bombsite A. Fryzjer kupuje S M G i leci, proszę państwa, leci gala, leci ginekolog, leci Lafio, proszę państwa. No kurde. No to chyba sobie nie pogramy.
Tak więc kochani, no <laughs> mam nadzieję, że wam się dzisiaj troszeczkę podobało. To było takie komentatorsko, wyzwająco, wyzywająco, <laughs> wyzywająco wyzwanie. Coś takiego chciałem powiedzieć. No, zostałem zbanowany za niby troll niepotrzebny. No kurde, no cóż, chociaż w sumie chociażby rozgrywka była jakaś ekscentryczna. No ale cóż. Musimy dać radę w następnej rozgrywce, proszę państwa. Następnym razem gramy znowu w C S jeden sześć, potem zagramy w Far Cry'a, nawet Morrowinda, a także w różnorakie inne gry. Mam nadzieję, że wam się podobało. Fryzjer nie dziękuję. Pozdrawiam.